dziesiątego stycznia. Ponieważ ja jestem Pan, Bóg wasz, uświęćcie się, bądźcie świętymi, bo ja jestem święty. Z Księgi Kapłańskiej. Świętość moja nie przeszkadza mi zniżać się do najbardziej oddalonych ode mnie, najmniejszych, tych, w których grzechach najmocniej zniekształcił się mój obraz. Chcę uświęcać największych grzeszników, wyrywać ich z ciemności i oczyszczać z brudu zła. Pragnę, abyś stawał się święty, podobny do mnie. Nie szczędzę ci żadnej łaski potrzebnej do uświęcenia. Pragnę ją na ciebie obficie rozlewać. Uświęcaj się w zdroju mego miłosierdzia poprzez sakramenty Kościoła. Proś i pragnij, a ja hojnie obdarzę cię duchem miłości. On uświęca, ożywia.